No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 3v3, ze mną potężny Edwin
Wrum.
i potężny Drake.
Siema.
I gramy na Artura, Gerappę i Wypłocha.
Artura zwanego Ryży.
Na Artoriasa.
No to dobrze, Edwin, ty mi krychę podeślesz na początku, Drake też, po 400 mi dacie i Essa.
Co? Nie podeślę ci, bo idę w topory.
No co?
A ja krychę też nie dam.
Cinek uwierzył. Ten to jest dobry.
Gramy.
Czy masz 9 w krychę? Ja gram czasami na demonie 0 w krychę i jakoś sobie daję radę. Także to jest ciekawe.
Ciekawa meta.
Ciekawa idea. Dam ci 200, ale tylko dlatego, żebyś nie płakał. Może być?
No.
Dobrze.
Cinek, jak zrobisz dużo impów, to i ja ci dam krychę.
Nie, nie rób impów.
Zrób, żeby popedalić kopalnię.
Jak zrobisz impy, to ci nie dam. Jakie kopalnie? To zmory, panie, grasz na rój. Z morami masz skontrować rój w early. Dlaczego ja muszę wszystko tłumaczyć, jak trzeba grać? Z morami skontruj rój w early, w tym czasie przejdź sobie do demonów.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Nic prostszego.
Kolego.
Nie pamiętam, jak się w to grało w ogóle. Pocieszę was, chłopaki.
A na co ja gram?
Na mroczne krasnalem to kontrujesz.
Ha.
Cinek też kontruje rój.
Twój bohater został zaatakowany.
Nie kontruję zbytnio.
No <laughs> jak nie? Przecież to jest największa kontra.
Na początku? Na początku? Największa
No
Nowe jednostki.
kontra.
oczywiście, przecież to sami ci robią.
Którzy?
Samymi wilczymi to robisz.
Wilczymi.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Jakiś szkiel do mnie idzie. Cinek, przepuściłeś szkiela?
<laughs> Nawet dwa idą.
O ty Cinku, ty.
Dobra, Wypłoch zrobił druciarza,
Ale jakiego?
Metal, pod metal idzie.
Czyli nie podkamienne. No to dobrze, to dobrze. W sumie dobrze, że nie podkamienne, bo by przegrali za szybko.
Czyli pod piekielniki idzie.
Nie, nie do końca.
A pod co?
Pod jednostki.
Jakie? Ej, pod golemy idzie kamienne, to też.
Brązowe na przykład.
Dużo kamiennych zrobił.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kurwa. Nie mam nic na te golemy jebane.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobrze to wiedzieć.
Masz nowe jednostki.
Będzie pan zadowolony. Cinek, już zdążyłeś przegrać górę?
Jestem w trakcie.
Czy jeszcze nie? To dobrze.
W trakcie przypierdalania góry.
Kurde, to dobrze. Dobra, wskoczyła mi ta trójeczka.
Krychę mogę dać.
Oj, teraz idą na mnie łuski.
Zaraz przyślę Bazylę sobie na farmie kamienia, bo by mi się przydał.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Krychę mogę dać.
No, idę dać ten kamień. W sensie idę sobie nafarmić kamień. Jakieś minusy puszczam na dół.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Potrzebuję złocisza stówę. Ej, zostaw te łuski, zostaw, chodź do mojego Bazyla, chodź do mojego Bazyla, potrzebuję kamienia. No, zostaw, niech mój Bazyl to sfarmi. A, uciekł. Dobra, obczaił.
Krychy potrzebuję.
Masz nowe jednostki.
Ej, Bazyl, broń mojego Bazyla.
Bijemy się na dole, Bazyl.
Dobra, niech mój Bazyl to sfarmi. No to chodź. Ej, ale on kamiennych najebał.
Najebał, no.
A ja nie mam kamienia, bo za mało farmię.
Dajcie mi krychę, Drake'u.
500. Kurwa, my tu przegramy czy wygramy?
Nie wiem.
Wygramy!
Wygramy?
Tak.
Ej, przecież on ma kamienne, to ja Bazylę puszczam na dół, a nie na górę.
Na dół, no.
A dobrze, jesteś na górze, okej.
Gdzieś tam jestem.
Kurwy syn.
Co, wilczy mić jedzie na Hero. Nie wyjeb się Hero, Drake'u.
Postaram się.
Jak ta góra? Ej, czemu jeszcze mu nie rozwaliliśmy kamienia, jak on gra rojem?
Bo tam jest armia.
No to chodź.
Rozwal se portal.
Rozwalam.
Oj, zobacz, ile tego tu jest, cofaj.
No to bij, bij, bij.
Dawaj te bazyle na dół, nie?
Potrzebuję surowców.
Bazyle ogarnij na dole.
Dobrze, o, dał mi kamień, dał mi kamień. Dobra, te cztery, no.
Badania zakończone.
Jakie bazyle?
Twoje oddziały zostały
Na dole.
Rozsyłam.
zaatakowane.
Dobra, te cztery by mi musiało wskoczyć, żeby tu coś sensownego, żebym mógł poklikać.
Badania zakończone.
Rozpierdalamy ten dół.
Jak ta góra? Średnio, nie?
Średnio, bo są w dwójkę.
Rozpierdalaj ten dół.
No już dosyłam. Niszczymy? Dobra.
Doszli mu, teraz skup się na górze.
Na górze mówisz?
To.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Może tymi minusami na środku rozpierdol mu środek. Te dalsze kopalnie.
Wolę poczekać na hero. Dobra, idziemy na górze ich najebać.
Jednym, jednym. Dobra, idziemy.
Potrzebowałbym, co bym potrzebował? Na te cztery bym potrzebował. Te cztery.
Gryfy Cinek dostałeś.
Uważaj, bo u góry się wyjebiesz bazylami.
No to bazy doszli, jak się wyjebie? No doszli armię.
Ja przechodzę na demony.
Dobra, to niższe im. To ja bym przeszedł na Minokingi, ale nie mam złota.
Daję 500.
Przygarnąłbym, no.
Poszło.
Dziękuję bardzo.
Idziemy mu po metal na dole?
Chodź. Dobra, idę mu rozwalić kamień.
Potrzebuję metalu.
Mam 40, także jest dobrze. Dobra, ja potrzebuję szamanów minosów, bo bez szamanów minosów to będzie ciężko.
Rozwalamy dół.
Krychy nie mam.
500.
No w końcu mu ten kamień trzeba rozwalić.
Rozwalaj dół. Rozwalaj dół.
Badania zakończone.
On w piekielniki idzie na dole.
No to Minokingi tylko. I Kataska tam strzela.
Pierdalamy.
No ja już spierdoliłem. Dobra, czemu jeszcze nie podpalamy demonów Cinka?
Bo nie mam metalu.
No bo nie masz szamanów.
Ja musiałbym zaatakować tak szczerze gdzieś. Mam już berka? Mam. Dobra, zaatakuję Artoriasa.
No wkurwiaj go tam. Ej, zrobić olbrzymy czy ogry robić?
Wszystko jedno.
Przebudowa ukończona.
Ej, na górze się bijemy.
Ja zaraz doślę na górę, tylko muszę zakolejkować.
U góry mam tylko salamandry.
To nie, to niedobrze. Artur poszedł w szefów.
Czyli łopa.
Badania zakończone.
Trochę tak.
Metalu, metalu potrzeba mi.
Metalu, metalu.
Macie coś metalu?
Nie.
Dosyła wilczych pajacerskich.
Doślę na górę armię, co? Czy nie? I wejdziemy z Darkiem.
Gdziekolwiek. A ty masz jakąś armię, Drake'u?
No idzie właśnie do góry.
Nie wiedziałem.
Idzie, idzie.
Dobra, wymikrowany minusami.
No chyba w rój najlepiej by było wejść, jak mam te demony, no bo co on na to może mieć?
Dobra, rozjebałem mu wieżę. Rozjebałem jedną wieżę pajacowi. Dobra, dlaczego jeszcze nie mam Minokingów? Bo nie mam kryształu. Chłopaki.
500.
Macie misję. Drake'u rób harpie.
O kurwa, harpie, no.
Oni będą kisić obronę.
Potrzebuję kamienia na harpie i to natychmiast.
No nie mam kamienia niestety.
Badania zakończone.
Cinek, ty na pewno masz kamień, dawaj.
Nie mam też właśnie, też będę harpie robił.
Dobra, to czemu nie podpalamy się jeszcze i nie wchodzimy w sumie góry? Ja już dosyłam szamanów, ja bym się wpierdolił w górę we trzech, no.
No dobra.
Zobaczcie,
No to poczekaj, dojdzie moja cała armia i się wjebiemy. O, ten jest hero na środku, debil.
zobaczcie, co idzie na górę. Jest?
No ja go zaraz porobię.
Cinek, daj kamienia.
No nie mam.
Badania zakończone.
Musisz mieć. Cinek, daj kamienia na harpie, no weź. Nie odpierdalaj. Masz stówę daj tylko, stówę daj na ten, na gniazdo.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Artur idzie w olbrzymy, no. Dobra, wchodzimy tą górę, no ja już podpalam wszystko.
Czekaj, bo nie patrzę. A dobra, już patrzę.
No, podpalam wszystko.
Poczekaj, ja też się patrzę, czekaj, czekaj, czekaj.
Chodź, Drake'u, ty masz jakąś armię? Dobra, wchodzimy.
No idzie tam.
Wchodzimy, bo oni już mają szamanów. Rozumiem, że my jeszcze nie mamy harpii.
Nie.
Nie.
To dobrze. Ja muszę atakować, muszę się nafarmić, chłopaki.
Badania zakończone.
Bo już olbrzymy też mają. No, olbrzymy idą.
Badania zakończone.
Olbrzymy mówisz?
Nie no, chyba go rozjebiemy, nie? Drake'u, ile go blasków naspałnił.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Powinniśmy go rozjebać. Kamienia mi dawaj.
Też mi się tak wydaje.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Daję ci.
Twoje oddziały zostały
Ej, rób te trole.
Dobicie tą wieżę dolną.
Rób trole, Drake'u.
Dobra. To mój piorun był.
Przebudowa ukończona.
Kurwa, ile go basów najebał.
Chwilowo nie wiem, co się tam dzieje.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A ile go basów najebał. I bomby robi.
Przebijamy się w gniazda, mu bijcie, w gniazda po tym, bo ma gniazda piątego poziomu. Bij ta w te gniazda, chłopaki. I wieża, wieża, no, a nie, wieży chyba nie ujebiemy.
Może ujebiemy.
A, masz szamanów, nie, to raczej ujebiemy. Dobra, w te mrowiska, te zlewelowane, nie te z tyłu, tylko te zlewelowane.
Na dole zobacz, jaka armia stoi u niego.
Na dole gdzie? A tu, no tak, bo ja tam minusami wchodziłem. Coś tam może stać, bo ja tam się wpierdalałem na pełnej.
Olbrzymy idą pajacerskie.
Dobra, to w głąb bazy. Niszcz te budynki, niszcz te budynki.
Cinek na kurwiaj.
Cinek, dawaj na te olbrzymy.
Oddziały zostały zaatakowane.
Bo one mi bazyle masakrują. Dobra, ja dosyłam kolejną armię w sumie.
Na dole się bij, na dole się bij.
Na dole?
Tak.
Bije się, ale to jakieś gówno jedzie. On jedzie się z tych wilczych. Ej, piekielniki mają na dole. No to na dole nie jest dobrze. Nie, to na dole się trzeba przegrupować. Trzeba kolejną armię przygotować na dole.
Trzeba.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
U góry idą olbrzymy.
No, idą, idą.
To dawać to.
Dół mi idzie rozpierdolić.
Dobra, to już tam armię szykuję nam na dół. Ej, nie mam krychy na Minokingi.
Też nie mam.
A zaraz miał drugą tę piątkę.
Ej, na górze mamy w chuj dużo, nie?
Twoje
Na górze mamy w chuj dużo.
A?
oddziały zostały zaatakowane.
Tak.
Ej, rób trole, ja ci będę robił owce.
Dobra, ale dół chciałbym wyjaśnić.
Daję ci kamień. No kurde, powinieneś mieć. Gdzie moja armia na tym dole? Dobra, ja zaraz wyślę armię, która odbije dół.
U góry się bijmy.
No to dalej, wchodzimy.
Chodzimy?
No to dawać, no.
To dawaj.
Tam mów gniazdo do harpii, w tą górną stronę.
Podpaliłem się na dole. Wchodzę w niego.
Na dole?
Oddziały zostały zaatakowane.
Ta.
Ja wchodzę górę.
Ło, tu na dole jest taka free farma?
Tak.
To wchodzę.
Przebudowa ukończona.
Robię ci owce do bazy, tylko musisz mieć trolle, żeby one to wpierdzielały.
No, będę robił.
Jak ta góra nam idzie? O! Nawet nie wiedziałem.
Co się stało?
Szamanem czy demonem?
Szaman. O! Idą! Od dołu.
Idą gdzie?
Od dołu.
Gdzie od dołu? A oni dosłali pajacy.
Góra.
No to przecież nic tam nie zrobią.
Wyjaśniłem to z piorunami.
Kurde, Drake'u, ty to jednak jesteś dobry.
A jak?
Twoje oddziały zostały
Tak się kończy, jak się kurwa zamienia Drake'a na Gerappa.
No, Gerappa chyba raszował kapłanów. Chyba mu nie powiedzieli, że ten...
Czy będzie ten?
Że mamy takie rasy, że oni raczej powinni mieć armię w early. Potrzebuję kamienia na drugą tę piątkę.
Czy będzie zwalane na rasy?
Na pewno. Kamienia potrzebuję na drugą tę piątkę. Pany.
Masz 300.
Dziękuję.
Ogry idą, znaczy olbrzymy. Dobra, już muszę to... Macie złoto trochę?
A ten wypełnił wieżę pajacersko szamanami.
Powiedzcie, że macie złoto trochę.
Nie no, w życiu.
Stoi się u góry armią.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ja?
W życiu.
Nie ma mowy. Piekielniki dosyłają pajace.
Od góry?
Nie, od środka.
Ukończona.
Kurwa, co mi tak złoto żre?
Przebudowa ukończona.
No to mi żre złoto.
Wróg został pokonany.
Dobra, wyszli. Nie, no za łatwo. Co to ma być?
Rewanż?
Ciekawa propozycja. O, zlagowało. Cinek, jaka kolejka do złota.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Znaczy, żeby ona jeszcze tam stała, ale ona jeszcze armię blokuje. Dobra, czemu nie ma końca?
Nie mogę tego skasować. Ctrl.
No bo teraz jest lag, bo host wyszedł.
Mój troll wpierdala owce.
A no, 7 już ma te, no dobry.
Przebudowa ukończona.
Czy on chujowo wyszedł?
Możliwe, no. Bo ogniste latają. Nie, o, mroczny krasnal źle wyszedł. To nie, no to trzeba go tu zrobić.
Kto grał mrocznym?
Wypłoch.
<laughs> To zajęłopa. Nie tędy. A kto grał orkiem u nich?
Artorias.
Zraszował olbrzymy, ale to mu za dużo nie pomogło.
No nie wiem, co jak se raszują, kurde, kapłanów, chłopaki, no. O, i on teraz te moździerze tam nawalił, które będą walić jak karabin maszynowy.
Powodzenia.
Przebudowa ukończona. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wieże też będą nakurwiać.
Jezu, weź się teraz przez to przebij.
Masz zbyt wielu ludzi.
Sfokusuj wieżę, Drake'u.
Ona napierdala za mocno. On ją wypełnił jeszcze tymi cieniami.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wypełnił? Nie, nie wypełnił, tylko to są wieże tego. Bota. O, masz dużą armię na środku, dawaj tą armię.
Mówisz?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ej, chłopaki, gracie? Bo...
No można, ale czemu boty zostawiliście?
No to wyjdźcie, kurwa, z tej gry, bo my już wylosowaliśmy raz następna, ja zaraz idę spać.
No już, już.
To za łeb. Wyszedł i jeszcze ma wątpię. Źle wyszedł.
No trochę tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Chyba med.
Co?
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Chyba był med.
A. Na szczęście mamy Cinka. Cinek ukróca takie próby uporczywej obrony.
Zachowania.
Dokładnie.
Podpalone demony.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, na szczęście tylko jeden bot jest.
Sywałeś to. No ale tych owiec najebało.
A one chyba tylko 1/4 limitu zajmują. Cinek, a wiedziałeś, że wysokolevelowy zombie generuje więcej surowców?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
W jakim sensie generuje?
No, że można nieskończony surki.
Aha, z tej uczty.
No, no. Ej, ja ciekawe, czy brązowy golem też.
Nie sprawdzałem na wyższym poziomie, czy więcej zbiera.
Bo to nieprawda.
To prawda.
Raczej to nieprawda, bo to losową ilość zbiera.
Ej, no.
To prawda.
Ej, gramy albo idziemy, bo...
To nie jest prawda.
No gramy, to po co bota zostawiliście? No ja pierdolę. Gramy, ale zostawiamy bota. No to może...
Ale byłeś u mnie i grałem przy tobie i jak klikam wyjdź, wyjdź tak po prostu, że rezygnuję i sobie wchodzę do tego, to zostaje bot.
Ale nie chodzi o ciebie, tylko o wypłocha.
To nie, ty nie zostawiłeś bota, tylko wypłoch.
No kurwa, ale co za różnica, jak już nas w tej grze nie ma? Komu wy to udowadniacie? Komu wy udowadniacie?
Nikomu. Chcę staty sprawdzić, rzetelne.
No to rzetelne są wtedy, kiedy my się poddaliśmy, na tamten moment, a nie kiedy dobijacie bota i sobie nafarmicie surków, kiedy w ogóle nas nie ma w grze. To co wy wtedy chcecie porównywać?
Ryży, przestań się mazać.
Zwyciężyłeś.
Już żeśmy skończyli.
Po pierwsze, to ty tutaj jesteś jedyny ryży. Ja jestem blondynem.
Resources. Ty, Cinek, miał lepsze surki ode mnie, niemożliwe. Jak to się stało?
Ekocinek.
Nie, niemożliwe. Jak do tego doszło?
Edwin się starzeje.
20 tysięcy kryształu i złota miał więcej.
Ale dojebał.
Co?
Widzisz, Edwin. Ale dojebał w tym kurwa blondynie teraz.
Co? Rój, o kurwa, rój na demony, barby i